Witam, witam w części numer 3, tak, tutaj napisałem 20 w ogóle, którego kupiłem? Tu mam zapisane, mam ten graf, 20 stycznia kupiłem 8 Ethereum, tak, za 3090, za 25 prawie tysięcy dolarów, tak? Dnia drugiego tracę prawie 2000 dolarów, tak, tutaj wyliczyłem. I teraz zobaczmy, co się dzieje właśnie dnia trzeciego. Oj, przepraszam was serdecznie, tutaj gdzie jest? Tutaj mam, tak? Co się właśnie dzieje właśnie dnia numer 3, tak? Ethereum kosztuje 2000. To zrobimy tak, kupiłem tutaj Ethereum za 3900, tak? 8 Ethereum. To zrobimy tak, 3900 minus dzisiejszy kurs Ethereum 2387, przypuśćmy, tak? To się równa, no przejdzie na kalkulator, 3090 minus 2, 3, 8, 7 to 703 dolary tracę na jednym Ethereum, tak? To będzie tak, 703 razy 8 to będzie ile teraz tracę właśnie Ethereum, tak? Bo kupiłem ich 8. To jest ten minus 2300, o, zaokrąglimy o jednego kurde dolara, tak? Tyle jestem na kurde minusie w plecy, tak? To czyli moja inwestycja na razie jest na minusie, tak? Powiedz, to wam pokażę, gdzie ja to zainwestowałem, tak? Tak, żeby było wiadomo o czym ja teraz mówię. Zainwestowałem tutaj w tym dołku, tak? Widzicie te M? Tutaj zainwestowałem w dołku. Nie oczekiwałem spadku w dół do 2100, tak? Tutaj było 2100, to był kurde jednak dołek, fajnie było kupić, nie kupiłem, trudno. Odbiło się od 2700 przedwczoraj, teraz już 2, kurde 400. Tracę pieniądze, ale jestem pozytywnie nastawiony, tak? Widzimy strukturę tutaj też M. Coś pewnego tutaj, o, struktura M też była, tak? Miejmy nadzieję, że później wystrzeli teraz właśnie tutaj o w górę, tak? Zobaczymy, jak będzie. Jestem na długoterminowo. Tutaj oglądajcie te odcinki, ja będę wam mówił, kiedy sprzedaję, kiedy dokupuję, tak? Kiedy właśnie to ten. Na razie mam 8 Ethereum, za tyle właśnie kasy tutaj, 8 Ethereum mam. Tyle jedne Ethereum kupiłem za, tyle cała suma jest, za ile kupiłem 8 Ethereum, tak? Kupiłem 20 stycznia. W tym momencie tracę 2400 prawie dolarów, tak? To tracę pieniądze, jestem na minus w plecy, jestem, może zrobiłem błąd. Zobaczymy, tak? Śledźcie, oglądajcie i śmiejcie się ze mnie, że zjebałem sobie, kurde, od chuja kasy, tak? Albo zarobiłem od groma. Inwestuję od długiego roku czasu, od może 3 do 5 lat, utrzymuję się z tego.
I wam powiem, że jeszcze nie straciłem, bo wszystko robię długoterminowo. Nie potrzebuję tych pieniędzy na dzisiaj. Mogę je wybrać za rok, za dwa, za trzy, a może i za cztery, tak? Stracę wtedy, kiedy Ethereum pójdzie do zera. Kiedy już nie będzie Ethereum, albo Ethereum pójdzie w ogóle do B. Down the drain, to czyli do kurde kibla, tak? Miałem nadzieję, że nie. Jest dużo wieści. Jeszcze wam tak opowiem, że Cathie Woods dzisiaj przewidziała z ARK, że Ethereum będzie kosztowało 180 tysięcy euro, dolarów. Wyobraź sobie? Tak powiedziała Cathie Woods dzisiaj. I tyle będzie kosztował. Uuu, czej to kasy było? <laughs> Ale to tylko dopiero w 2030 roku to przewidziała, tak? Pani Cathie Woods. Okej, tylko tyle, no. Witam was serdecznie, to zaraz wam wkleję tutaj w nasz, kurde, ten schemat. Copy. Tutaj wam, kurde, wkleimy ładnie, pięknie. I jak tutaj widać, śledzimy poczynania naszych inwestycji, tak? I zobaczymy, co się będzie dalej, kurde, działo. Pozdrawiam was serdecznie, życzę miłego dnia i życzę wszystkiego najlepszego, miłych inwestycji. Obserwujcie, co się dzieje w świecie, kurde, krypto, tak? I śledźcie mój kanał i zobaczcie, jak ja inwestuję. Na razie, pozdrawiam was.